Gracias, Kalimera i wszystko tam w jednym. Piękny dzień dzisiaj, pamiętajcie, trzeba się modlić za przodków. Ale nie o tym film. To pisałem wczoraj, a dzisiaj wam powiem tak. Kilku Polaków, tam wielu Polaków grozi, że będziemy robić takie manifestacje jak w Niemczech. A ja wam mówię, że nie będziecie robić. Polski naród jest tak podzielony. Platforma, PiS, SLD, PSL, Konfederacja. Nie rozumiecie, że to jest wszystko jedno i to samo. To nie ma znaczenia, który rządzi. Jeszcze raz wam przypomnę, że premier M był głównym doradcą w rządzie premiera T. Daliście się nabrać po raz kolejny. Najlepsze hasło: jebać PiS. Co to za hasło? To nie chodzi, że ja nie popieram żadnej ze stron, tylko że wy uwierzyliście w tą iluzję, w tą dualizm i że jedni drugich nienawidzą, to jest takie słabe i chore, dlatego w Polsce nie będzie tak, jak jest w Niemczech. Ja wam od razu mówię. Ponadto społeczeństwo niemieckie już jest najedzone, można powiedzieć, materializmu, pieniędzy. Mieli domy, samochody i tak dalej. Polacy są jeszcze na etapie najadania się. Trzeci dom, samochód nowy musi być z salonu, czwarta kochanka. Dlatego to też was zgubi, bo będziecie trzymać się tych domów, tych kredytów, a i tak tak nie, wam to zabiorą. To tylko taka refleksja, to wiecie, mnie Klaus Schwab nie może zaskoczyć, bo ja i tak nie mam nic i jestem szczęśliwy. Ja od 10 lat nie mam nic i jestem szczęśliwy. Poprawiam tylko moje te brwi.
Wrażliwe.
Ja nie, od 10 lat, jak wyjechałem do Anglii, pracowałem tylko i podróżowałem. I każde pieniądze, które miałem, wysyłałem tam do swojej rodziny w Polsce, a resztę szło na podróże, książki i samorozwój. 9 razy w Indiach, w Szkocji, tu, tam, we Francji. Teraz spotkałem Anię i ostatni rok latamy z Anią po świecie. Jeszcze raz wam, jesteśmy w Grecji i jest ok, chociaż tutaj też wiecie, jakie rządy wchodzą. Ludzie jeszcze chcą żyć normalnie, ale rządy wchodzą takie jak wszędzie, takie jak w Polsce i tak dalej. Zobaczycie, że w Polsce nie będzie, będą tam manifestacje PiS, będą pro PO, będą za tym, za tamtym, będą jedni drugich się nawalać, ale nie będzie takiego zjednoczenia, jakie jest w Niemczech, bo Polacy nie potrafią się zjednoczyć, tylko sąsiad sąsiada chce zabić albo za 3 złote, albo za samochód, albo za żonę, albo że ten głosuje na Platformę, a ten PiS. Dualizm. Nic nie zrozumieliście, a uważacie, że jesteście świadomi. Miłego dnia.